Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ludziska, jestem Shorheim, a to jest kolejny odcinek Spidermana. I dziś, moi kochani, zaczynamy w stroju Starka, w którym wydaje mi się, że skończyliśmy ostatnio, ale nie jestem pewien. Ojej, fuck. Holy fuck, wracaj, wracaj, Peter! Bęk! I zdążyliśmy nawet na wiadomości u J.
Moi drodzy, jest dziś z nami wyjątkowy rozmówca z bardzo ważnymi i wyjątkowymi informacjami.
Johna. Więc zajebiście. Tu się coś dzieje, jakieś akcje.
Burmistrzu Osborn, dziękujemy za kontakt.
Zobaczymy, co oni będą mówić.
Dziękuję tobie, Jonah. Publikując w Bugle, zawsze byłeś wobec mnie uczciwy.
Zaraz będę z wami rozmawiał, tylko posłuchamy.
Surowy, ale uczciwy.
Taką mam pracę, burmistrzu. Uczciwość jest dla mnie najważniejsza i nic tego nie zmieni. Dobrze, to co to za wyjątkowo istotna wiadomość, którą ujawni pan po raz pierwszy na antenie mojego programu?
Brutalny i tchórzliwy atak bombowy na ratusz, w którym prawie zginąłem, ujawnił dotkliwe niedobory kadrowe w naszej policji. Drodzy Nowojorczycy, osobiście zadbam, żeby służby otrzymały niezbędne wsparcie.
Okej.
Aha, mówiłem! Wszyscy słyszeliście, jak mówiłem, że jest nam to potrzebne. Ściągnie pan policję z Lake Placid, tak jak sugerowałem?
Mm, nie, choć to zacny pomysł.
Nie.
Zamierzam nająć firmę ochroniarską, podobną do tych, które często towarzyszą naszej marynarce. Nie mogę jeszcze podać jej nazwy, jako że musimy podpisać kontrakt, ale zapewniam, że ma świetne kwalifikacje.
Brzmi doskonale, burmistrzu. Choć oczywiście muszę się wstrzymać z moją twardą, ale sprawiedliwą oceną do czasu, aż poznam wszystkie szczegóły.
Okej.
Na to liczę. Dodam również, że nie zastąpi ona naszych odważnych przedstawicieli prawa, a jedynie pomoże im okiełznać obecny kryzys i osiągnąć wymierne rezultaty.
Mhm.
Wyniki są tym, czego wszyscy pragniemy. Wie pan, cieszę się, że jest pan z nami, bo chcę się podzielić podejrzeniami co do współpracy Spidermana z demonami.
O, gołąbek tu jest.
To z pewnością niezwykle fascynująca teoria, ale lekarze sugerują, żebym udał się teraz na spoczynek, więc sam rozumiesz.
Och, oczywiście.
Olał go, dobra, olejmy tego gołębia tak jak burmistrz orał J- Jamesona.
Dziękuję za telefon, burmistrzu. Proszę dzwonić o każdej porze. Janet, słyszałeś?
Coś mi się
Twardy, ale sprawiedliwy!
z triggerem dzieje.
Slogan! Nie obchodzi mnie, kto jeszcze go używa!
Co jest grane? J. Jonah, spokojnie. Jestem ciekaw, moi kochani, e, co tutaj jest ten taki zaznaczony mm, obszar. O, właśnie tutaj.
Niech to!
Dobra, gołąbek mi uciekł, dzień dobry.
Spidermanie, tutaj!
Co tu się dzieje? Cześć. A misja poboczna to...
Przepraszam, wybacz!
A dobra, zróbmy sobie misję poboczną, zobaczymy.
Ależ nie. Chciałem ci tylko podziękować za uratowanie mojej córki przed tymi zbirami.
Której?
A, a kiedy to było?
Nie ma problemu.
Dopiero co?
Okej.
Ktoś tak zajęty jak ty traci rachubę, co?
Na rogu sto dwudziestej szóstej i Powell właśnie dzwoniła mi powiedzieć.
Tak, przepraszam. Cieszę się, że mogłem pomóc, a pańska córka jest cała.
Okej. Ktoś się podszywa pod nas?
Okej, przecież mnie tam w ogóle nie było. Lepiej tam zajrzę i sprawdzę, co jest grane.
No właśnie. Musimy zobaczyć, co się dzieje. Idź do teatru. Co tu się odpierdala? No i kochani, jak wam dzionek mija? Jak wam wieczór mija? I w ogóle jak się macie, co? Powiem wam, że jestem wykończony na razie. Znaczy wykończony. Zakwasy niesamowite. Wróciłem wczoraj z wesela. Eee, aparat. Co ja to muszę zrobić? Czego ja obiekt poza kadrem?
Przepraszam!
Sorry, sorry.
Naprawdę on!
Sorry. Sorry. Co ty ma?
Nie patrz na mnie, Spidermanie! Wiem, co zrobiłeś!
O, o, o.
Całe miasto widziało tę katastrofę!
O, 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 o. To chyba to, nie? Co to jest?
Już wiem, dlaczego Jonah mi tyle płaci.
Bar bez nazwy. Nie wiem. Nieważne, nieważne, moi kochani, lecimy, lecimy, lecimy. Dajesz, Spidey.
To tu. Widzę miejsce zbrodni.
Dobra, przeskanujmy otoczenie, zobaczymy, co tu się stało.
Muszę się dowiedzieć, co się stało.
Także dzisiaj w sam raz tak misja poboczna, wiecie, żeby zobaczyć co i jak, żeby się wdrożyć na nowo do życia i tak dalej.
Żyje. Więc ten, kto to zrobił, nie jest taki groźny. To już coś.
Okej. Policjanci, co mi policjanci powiedzą? Siema, mordeczko.
Szkoda, że to przegapiłem. Dzięki za pomoc, Spider-Manie.
Już wróciłeś? Myślałam, że leciałeś do tamtego pożaru.
Tak, yy, właśnie lecę. W którą to stronę było?
Ostatnio ruszyłeś tam, na południe.
Dzięki, trochę się pogubiłem.
Okej. Dobra, zlokalizujemy pożar. Mam nadzieję, że znajdziemy tamtego gagatka. No sorry, sorry. Gdzieś taka strachliwa.
Rzeczywiście czuć jakby swąd z tamtej strony.
On pewnie będzie sam jeszcze powodował te pożary.
Widać szkody po pożarze. Zdaje się, że szybko go ugasili.
Ej, Spidey, co zrobiłeś z tą gaśnicą?
Gaśnica, tak? Gdzie mógł ją zostawić?
Mm, tu na pięterku coś jest. Siema.
Wróciłaś! Nie wiem, jak ci dziękować za wyciągnięcie mojej przyjaciółki z płomieni. Myślałam, że już po niej.
Nie ma za co. Chciałbym się upewnić, że wszyscy są bezpieczni, ale ten dym trochę mnie skołował.
Mhm.
Pamiętasz, dokąd potem poszedłem?
Wybacz, pomagałam przyjaciółce. Wydaje mi się, że tam.
Dzięki. Pozdrów przyjaciółkę.
A czy ja mogę zobaczyć jeszcze, co to tam na górze jest? Mogę.
Kimkolwiek jest ten fałszywy Spider-Man, wygląda na to, że pożar spowodowało zwarcie, a nie podpalenie.
Okej.
Mój brat bliźniak użył gaśnicy.
Wszyscy są chyba bezpieczni. Brawo, Spider-Man.
Dobra, dzięki. Może ty mi coś powiesz nowego?
Dobra myśl z tą gaśnicą, Spidey.
O kurwa, gaśnica.
Gaśnica.
O, dzień dobry.
Gdzie mógł ją zostawić?
Jest i gaśnica. Znajdziemy odciski palców może? Nieznana substancja, okej.
Posłużył się gaśnicą. Jaki to rodzaj środka gaśniczego?
Mhm, mhm. Tutaj mamy plusiki, tu mamy plusiki, więc musimy użyć tego.
I tego, a po tej stronie... Nie, nie tego. Po tej stronie tego. I tego, dobra. Mamy to. I co znajdziemy? Diwodorofosforan amonu.
Popularny i łatwy do namierzenia.
A D P. W skrócie. Właśnie się dowiecie.
Ma na sobie pianę z gaśnicy. Jeśli ustawię soczewki na szukanie jej składu chemicznego, powinna mnie doprowadzić do Spidermana.
Czy tutaj jest coś takiego jak tryb detektywistyczny w Batmanie?
Chodzi normalnie. Żadnych sieci, żadnych mocy.
Holy fuck, oczywiście, że tak.
Więc to, co robi, jest samobójstwem.
Zarąbisty. Dobra, napierdzielamy, napierdzielamy Spidey. Pokaż dupę! Tak mu krzyczeli. Bardzo dziwni ludzie. O, teraz tu. O, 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 o. Czy my dokąd mnie to doprowadzi? On na nogach w ogóle.
Ten facet wygląda, jakby się z kimś bił. Może coś wie.
Siema.
Weź, stary, odpuść już! Powiedziałem ci przecież! Wszystko rozegra się na dachu! Słowo!
Jakim kurwa dachu?
Tylko uważaj na siebie. Obym tylko zdążył.
Nie, już wszyscy.
Sobowtór nie jest taką gapą.
Ty jebaniutki, on wszystkich rozłożył.
Gdzieś się nauczył tak walczyć? I zostawił narkotyki. Intencje chyba ma dobre, nawet jeśli jego metody są szalone. Policja zajmie się sprzątaniem.
Okej.
Fałszywy Spidey musiał zejść drugimi schodami. Nie rusza się, ale kilka dni na przeciwbólowcach i będzie okej.
Czy mogę ich wszystkich? Okej. Czy ja teraz będę normalnie klatką schodową zbiegał? Nie.
To on.
Siema, mordeczko. <laughs> Jaki ziomek w ogóle, co jest grane?
To znaczy mnie, to znaczy... Dziwne to jest.
Nie ma problemu. Przepraszam, słyszę kogoś w potrzebie.
No, kopią kogoś za rogiem.
Ej, ja tak nie mówię. Nikt tak nie mówi.
Zostawcie go!
Ta, jasne. Za twoją głowę dostaniemy od pana Fiska niezłą premię.
Ej, ej, ko- koledzy! Ja nie jestem Spidermanem!
Zgadza się, już nie jesteś.
Mhm.
Pora wyrównać szanse.
Chodź tu, gnoju, mamy cię! Jeb!
Zawsze wiedziałem, że to więcej niż jedno.
Napierdalanka! Holy fuck, zaklejone oczy, bang!
Ja się tym zajmę, leć!
Mam stracić szansę na walkę u boku Spidermana?
Bang! Bang!
Trzy!
Bang! Elektrowstrząsy, suki! To je to!
Umiesz walczyć!
Bang, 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 bang!
Mam czarny pas!
I jeszcze wykończenie.
Musiałem karadoczy! Chciałem się tylko trochę wypromować.
Hadong!
Ale kiedy przebierasz się za mnie, bierzesz na siebie moich wrogów, a ja mam mnóstwo.
Tam jest jeszcze jeden.
Uważaj! Kolejni!
Ja biorę tych z giwerami, a ty resztę!
Holy fuck. Ziomek. Chodź tu. Spadniesz? Spadnij. No co za gnojek, no. To ja muszę do ciebie, tak? To wykończenie w takim razie, nie będę się patyczkował z tobą. Jeb, kurwa, girami. Hopsa! Nie strzelaj w mojego nie kolegę!
Wiesz, jak chcesz pomóc innym, to niedaleko jest dom opieki Fist.
Na pewno byłoby wielu chętnych na darmowe lekcje samoobrony.
Dobra myśl! Przyznaję, że zaczynam dostrzegać wagę tego kostiumu.
Sup! Czekajcie, potrzebuję tylko sieć uderzeniową! Nikogo nie trafiłem, trudno. Sieć uderzeniowa! Bęk! Dostał granatem ziomek. Tups! Nie ma gnoja! Jebongo! Co ja zrobiłem? Nie mam pojęcia. Hadong! Pong! Puf! Chodź tu! O kurwa, tam jest gościu z wyrzutnią rakiet. I podbicie do góry. Upside! Ting, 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 ting. Zginął? Oczywiście, że tak. Tam jest następny. Dobra, jeszcze ciebie się trzeba pozbyć. Wybicie do góry. Cyk, cyk, cyk. I dobicie w powietrzu. Jeps! Nadźgałem, naz... Zabiłem chłopa! Nie wiedziałem, że ja tak mogę robić. Bęk! Ja miałem brać gości z giwerami, on ma największą giwerę z nich wszystkich, chłopie. Pięknie, Spider... Spidermanie fejkowy, teraz ciebie obiję. W ogóle on ma kostium z...
To było mocne. Jak ty to robisz?
zapinany z tyłu. Chłopie, właśnie super power-upa dostałem.
Krok po kroku. Słuchaj, masz dobre intencje, ale jak tak dalej będziesz robił, to w końcu zginiesz.
Tak, teraz to rozumiem. Spokojnie, odwieszę kostium. Koniec ze Spider-Manem.
Słusznie.
Odwiesi kostium, jebaniutko.
Poza tym nie potrzebujesz kostiumu, żeby zmieniać świat.
Dobrze powiedziane. Zapamiętam to.
Może hot doga sobie opierdolimy jeszcze? A, nie możemy. Przykro. Tu też coś jest. Tu też jest jakaś misja poboczna, czy co?
Gołąb Howarda!
A, gołąbek. To nie, to gołąbka nie będziemy.
Nie uciekaj, nic ci nie zrobię!
Gołąbki połapiemy kiedy indziej. Teraz możemy wziąć plecak i lecieć do misji głównej, co? Co wy na to? Pisaliście mi, że odcinki są troszeczkę za długie. Kurwa. Więc postaram się z tym coś zrobić. Spider Squad.
Spidey Squad, mój wspaniały fanklub.
Spidey Squad. Zajebiście. Ładne.
Dzięki nim łatwiej jest mi znosić wymysły Jamesona.
Hm. Super. Jak my mało tych plecaków znaleźliśmy w ogóle.
Ech, jeszcze go dorwę.
Szaleństwo. Dobra, lecimy powolutku. Tutaj jest jeszcze wieża, którą mamy nieaktywowaną.
Mam za mało danych. Powinienem poszukać wież nasłuchowych.
Da się zrobić, Spidey. Da się zrobić. Szybko się tam udamy. Ogarniemy sobie, ona pewnie będzie na tym budynku tutaj. Nie, jednak kawałek dalej. To się wybijemy stąd i co? I ona jest tam gdzieś. Holy fuck.
Oto wiadomość z ostatniej chwili. Moje źródła donoszą, że policja podejrzewa, iż to demony stoją za przeprowadzeniem ataku bombowego w ratuszu. Jeśli to prawda, cofam swoje słowa o tym, że to nie wina Spidermana. Byłby on wówczas przynajmniej częściowo odpowiedzialny.
Bardzo mnie niepokoi to, że stoję obok dwóch demonów akurat.
Bo to właśnie kompletnie bezmyślne działania wobec Wilsona Fiska pozwoliły demonom urosnąć w siłę i zatruć nasze miasto. Każde działanie ma swoje konsekwencje, moi drodzy. A tego Spider-Man zrozumieć po prostu nie umie.
Słodkich snów.
Dobra, Spider kumpel mi pomógł. Zajebiście. Nie wiem, jak ja to w ogóle... Co ja ogarnąłem, nie?
Teraz muszę znaleźć ten klucz.
Jaki klucz zaś.
Kiepski moment płonie.
Holy fuck. E, stąd to idzie. Muszę sp- przypomnieć, jak to, jak, jak się to robiło. Nie to. Resetuj obwód, tak. Czekajcie. Aha! Kurwa. No debil. E, obróć. Cyk, tego nie mogę obrócić. Aha, nie, tu muszę dać... Say what? Aha, tak to mogę zrobić, dobra. Nie, źle, tu musimy dać piątkę w takim razie.
Udało się.
Dobra, zajebiście. Sukces.
Ha, gołąb. Ucieka mi.
Gdzie są bomby? Nie gołębie, Spidey, bomby! No nie, na dół, tu! Kurwa, tu jest bomba, ziomek! Ja pierdzielę, jakie... No. Kto to kurwa wymyślił?
Zwiał mi.
No i bardzo dobrze. Tu masz ważniejsze rzeczy do zrobienia, chłopie.
Było blisko. Dobra robota, Spidermanie.
Co za gunwo.
Dzień jak co dzień.
Co za gunwo.
Uważajcie na siebie.
Dobra, to skoro i tak już mamy trochę minut na budziku, to może sobie, wiecie, zrobimy sobie tutaj jeszcze wieżę, tak na spokojnie dzisiaj, w następnym odcinku, jutro już będziemy szaleć. Bęk, następna wieża, Upper West Side. Cyk, zrobiona.
Hey, before you go, can you can you sign this for my kid?
Dobra, mamy tutaj całkowity zasięg. Mnie interesuje jeszcze ten Black Cat, co tu jest. Opsa! Piu, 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 piu. Dzień dobry. Kolejny ładny obrazek z kotkiem. Honeymoon.
Te kamery nie są tanie. Jeśli Felicia jest spłukana, czemu je wszędzie zostawia?
Kto powiedział, że ona jest spłukana?
Uwielbiam, kiedy mnie ścigasz, pająku. Może kiedyś nawet dam ci się złapać, ale nie dziś.
O. Tu jest kotek.
Boom!
Mam cię!
Black Cat lubi grać w różne gierki, zwłaszcza ze mną.
Zagrajmy w gierkę z Black Cat. Oczywiście, że tak. Jak najbardziej.
Funkcjonariusze pod ostrzałem zamaskowanych sprawców. Udajcie się do Kolumbii.
Widzę, że demony się już nie pierdolą w tańcu. Czekajcie, bo ja zaraz dolecę do tej misji i tyle będzie. Znowu będzie odcinek, który będzie miał czterdzieści minut, a tego byśmy dzisiaj akurat chyba nie chcieli jednak. Ładnie tu jest, bardzo mi się podoba. Bardzo mi się ten Nowy Jork podoba.
Wszystkie jednostki. Trwa pościg za zamaskowanymi podejrzanymi.
To jak to płynnie wszystko chodzi.
Miejsce zdarzenia to Lincoln. Odbiór.
Gołąb Howarda! Nie! Muszę go złapać.
No to mamy jeszcze tą twierdzę.
No nie! Umiem pokonać Super Łotra, a nie mogę złapać gołębia?
Trzy ciche eliminacje dziesięcioma przedmiotami.
Yuri, obserwuję plac budowy Fisk Construction. Ich sprzęt jest mocno zakurzony.
Leży tam dla niepoznaki?
Na to wygląda, ale jeszcze lepiej się przyjrzę.
Dobra, to zróbmy to. Myślę, że to będzie idealne zwieńczenie odcinka, nie?
Nie kumpluje się z burmistrzem?
Pracowali razem, ale szef nigdy mu nie ufał. Najwyraźniej miał rację. Jeżeli się nie mylę, Osborn będzie niedługo żałował, że olał przyjaźń.
Poza widokiem, dobra, zajebiście, cyk, mamy następnego. Tego po prawej stronie jeszcze spróbujemy. O właśnie, tego tu. O tak, bo tobą się nikt nie przejmuje, nikt, żaden kolega cię nie lubi. Teraz musimy rzucić jeszcze dziesięcioma przedmiotami. Więc co, chyba się nie będziemy patyczkować, nie?
Sami za słabe
Co? Spider-Man coś zrobił?
Trzeba było zostać w domu.
Nie wiem, o czym mówicie.
Jak on to zrobił? Pożegnaj się z życiem! Powalcie go w końcu!
Rozproszyć się!
Jeps.
Spider-Man! Pokażmy mu
Opsa!
Macie po dziurki w nosie.
Dobra, tobie zrobimy eliminację szybko. Jeszcze tylko cztery rzeczy musimy rzucić, więc zajebiście. Macie przewagę i co z tego? Co w związku z tym? Nice. Jeszcze tym. Jeps. Pyk, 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 pyk. Rzucimy przedmiotem. Bang w tamtego. Mamy wszystko. Ciebie wykończę tak, bo ty masz karabin. Tobie mogę wpierdzielić inaczej. Bang, bang. Unik, kurwa!
Przepraszam, ale darmowe pączki już się skończyły.
No właśnie, nie ma... Aj ty! Masz, gnoju. Bang, bang. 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 Oh, fuck. O, jak dobrze, że to nie wybucha, jak się to złapie. Do góry. No, och. Jak mnie pierdyknął w ogóle, nie? Macie spider kumpla. Gnoje, jeb.
Powoli, promocje na Czarny Piątek jeszcze się nie zaczęły.
Nie, już się skończyły, Spidey, już się skończyły, właśnie w tym problem. Oni są wkurzeni, bo nie kupili sobie nic. Zeszły weekend, misiu kolorowy, zeszły weekend.
Na ten plac budowy sprowadzono dość betonu, by wznieść dwa wieżowce.
No nie gadaj. Przewożą narkotyki w betoniarkach?
Tak podejrzewam, ale podejrzenia nie wystarczą. Potrzeba dowodów.
Będzie się miała.
Holy fuck, ładnie nam to wyszło.
Każdym zajmę się osobiście. Chodźcie, załatwmy go wreszcie!
Dobra, cyk. I teraz robimy cyk. Pyk, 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 elektrosiecią, zajebiście i siecią uderzeniową. Holy fuck, i nie wyszło. Oj, znowu nie wyszło. Granat. Holy fuck. Ale mnie pierdyknął gnojek. Trzeba wykończyć tych skurczybyków, co mają broń.
Bandytów i pożartować, a żarty mi się już skończyły.
Szajs, szajs, o, holy fuck. Czekajcie, trzeba to ogarnąć.
Zatkam ci dziób, na zawsze!
Którzy tu mają broń, co? Tamten ma broń. Unik! Spidey! Oh, fuck! Nice. A, nie mam tego. No tak, bo się uleczyłem, to dlatego nie mam.
Pokaż, na co cię stać!
Urła, gnoje.
Cholera, uwaga!
Brać go!
Dobra, tych z tarczą przede wszystkim i tych z pałkami. Dawaj pałę. Tamtego. Holy fuck. Spidey, tu masz bliżej gościa, który bije taką wielką pałką. Kurwa. Dobra, wykończenie któregokolwiek. Dobra, udało się, zajebiście. Uleczenie szybkie. Bęk. Bęk. Zajebiście. Do góry. Do góry. O! Mamy gnoja. O, o, o. Czy to Vecna? Holy fuck, czy to jest Vecna? Ja pierdolę, masakra. Dobra, wszyscy ogarnięci, ale to było blisko.
Yuri, oprychy Fiska i wszelkie potrzebne dowody już czekają w mojej sieci.
Mhm.
Dobra robota. Fiskowi się wydaje, że będzie rządził zza krat, ale wkrótce zrozumie, czemu związki na odległość źle się kończą.
Nice, mamy żetony baz zrobione. A teraz, moi kochani, kończymy ten odcinek. Stanę sobie tutaj. Pięknie, ładnie i skończymy. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał wam się podobał, to zostawcie coś po sobie, łapkę, komentarz, subkę. Będę bardzo wdzięczny i trzymajcie się. Do usłyszenia. Hej, hej.